Lasy Państwowe po raz kolejny przystąpiły, wsparły kampanię i z tego jestem bardzo zadowolona, że mogę w tym uczestniczyć. Jeśli chodzi o kąpiele leśne, ten temat jest mi bardzo bliski, bo sama już niebawem dołączę do grona certyfikowanych przewodników kąpieli leśnych, bo chciałabym pomagać również ludziom, którzy zmagają się ze stresem, z taką właśnie natłokiem spraw, a być może nie wiedzą, nie wpadły na to, że mogłyby skorzystać po prostu z darmowej okazji, żeby połączyć się na nowo z naturą, wyjść do lasu i tam zostać pokierowanym albo przez właśnie przewodnika, albo samodzielnie wykonać kilka prostych ćwiczeń, ale ważne jest to, żeby ta praktyka prozdrowotna, którą są kąpiele leśne, która się wywodzi z Japonii, a bardzo dobrze się zaczęła adaptować już w Polsce, żeby była taką naszą codziennością, żebyśmy myśleli o lesie i o naturze jako o wsparciu leczenia medycznego, bo tak naprawdę wszyscy tej natury potrzebujemy i też czuję się taką ambasadorką tego tematu. Zapraszam wszystkich do lasu. Lasy są otwarte dla ludzi. 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu, w każdym momencie można tam pójść i po prostu pooddychać świeżym powietrzem. Ale też jeśli chodzi o właśnie kąpiele leśne, to duże tutaj wsparcie dla zdrowia społecznego, bo też zajęcia odbywają się w grupach, w kręgach, to są ćwiczenia oddechowe, no jest wiele aspektów, a przede wszystkim otwarcie się na naturę wszystkimi zmysłami, dotyk, wzrok i tak dalej. <laughs> Także zachęcam do skorzystania z tej formy przebywania w lesie.